Wielkie asfaltowanie Belwederskiej i Sobieskiego, a także tramwaj wzdłuż Pola Mokotowskiego. Szybciej wyburzanie budynków na trasie łódzkiego tunelu. Drogi prowadzące na stacjach metra M jeden. Kolejne utrudnienia przez tramwaj na Rakowieckiej. Nowa linia autobusowa z Nowego Dworu Mazowieckiego do Winnicy. Albo nowa linia z Brwinowa. Modernizacja G P A. Zielona Zgoda. Czy kolejna część parku nad P O W otwarta? O tym tylko w kolejnym wydaniu Mniejsza z tym, w sobotę trzeciego maja. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejne dwieście czterdzieste dziewiąte wydanie Mniejsza z tym. Pierwsze wydanie w maju, czyli trzeciego maja. Tak, święto Konstytucji, a my zaczynamy od tego, co się dzieje w Warszawie, czyli jak zawsze od awarii w stacjach metra.